Witam na moim kanale osoby spod znaku byka i zapraszam Was dzisiaj na czytanie na miesiąc listopad. Najpierw rozłożę karty Oracle i one pozwolą nam naświetlić nieco y, sytuację, jaka może mieć miejsce w najbliższym czasie u Was. Ok, tutaj mamy kartę podzielonej energii, nowe początki, jakieś wyjątkowe osiągnięcia oraz jakaś taka dobra y, zabawa. To na razie ja te karty sobie tak tutaj zostawię i zobaczymy, mm, jakie odniesienie będą miały do tych kart y, karty Tarota. Także co czeka byki, osoby spod znaku byka w nadchodzącym miesiącu listopadzie. Ok, paź buław, y, trójka kielichów, y, tu mam dwójkę monet i jeszcze kilka kart. Zobaczymy, co nam dla Was wypadnie. Tutaj mam kartę Hierophant, to jest karta papieża. I zobaczmy jeszcze, czy coś chce nam wypaść. I jeszcze diabeł. To ja bym nie zakończyła na diable, bo to <clears throat> postawiłoby Was w jakimś takim y, zawieszeniu, więc dodam jeszcze jakieś karty. Zobaczmy, co jeszcze wypadnie. Ok, i może już to było na tyle. <clears throat> Ok, tutaj mamy y, pazia buław, y, siódemkę monet oraz y, asa kielichów. Ja się tak czasem zastanawiam, bo mam karty po angielsku i muszę je trochę przetłumaczyć. Czasem y, zajmuje mi to drobną chwilkę, tak, żeby y, te karty <clears throat> odczytać. No dobrze, przyjrzyjmy się kartom i zobaczmy, co one chciały mi, chciałyby Wam, drogie byki, przekazać, jakie informacje, jakie wiadomości, jakie sytuacje na Was czekają w nadchodzącym listopadzie. Moje drogie byki, no więc co ja tutaj u Was y, widzę? Jak zwykle y, karty Oracle i karty Tarota się perfekcyjnie uzupełniają. I teraz tutaj y, ten paź y, buław bardzo współgra z tą kartą y, nowych początków, bo y, karta pazia buław również oznacza y, nowe y, początki. Drugą kartę tutaj mamy kartę mm, trzech kielichów, więc podejrzewam, że Wasze czytanie <clears throat> będzie dotyczyć w dużej mierze sytuacji uczuciowej. I ja tutaj um, odczytuję, że um, Wy możecie dostać jakąś nową propozycję, nową wiadomość od kogoś, od, najprawdopodobniej od osoby, od płci przeciwnej. Być może zostaniecie zaproszone, zaproszeni na randkę i będzie to jakimś nowym początkiem albo romansu, albo czegoś poważniejszego. Poczujecie taką nową energię do działania, ale tutaj mamy też tą kartę taką jakby takiej rozfragmentowanej energii i ta karta oznacza, że jakby wasza uwaga będzie skierowana w różne strony, więc ta nowa propozycja, ta nowa osoba bądź osoby, które pojawią się w waszym życiu, sprawią, że oderwiecie się nieco od rzeczywistości i jakby wasze myśli będą wędrowały w takich różnych kierunkach. To będzie wiązało się z tym, że Będziecie miały, mieli nowe pomysły dotyczące przyszłości. Być może zaczniecie planować powoli coś z tą osobą, bo jest szansa na to, żeby coś pomiędzy wami a drugą osobą w tym nadchodzącym miesiącu listopadzie zaiskrzyło. Ja zdaję sobie sprawę, że miesiąc listopad może, zwłaszcza ten jego początek, nie napawa optymizmem i bardziej wydawałoby się, że będzie to miesiąc takiego smutku i bardziej takiego czasu zastanowienia, ale u Was wygląda to bardziej optymistycznie. Ja myślę, że to może nie sam początek listopada, ale kolejne, kolejne następne tygodnie listopada przyniosą Wam naprawdę wiele radości, wiele nowych możliwości. Tutaj ta karta trzech kielichów mówi o tym, że będziecie się udzielać towarzysko, że będzie, będzie okazja do jakiegoś celebrowania. Może oczywiście to dotyczyć pracy, kolaboracji, jeżeli, jeżeli karty dotyczyłyby pracy. Ja bardziej bym skłaniała się ku nowym znajomościom i bardziej ku sytuacji uczuciowej. Mówimy tu o nowym początku, ale zobaczcie, tutaj jest karta dwójki monet. I teraz ta karta sugeruje, że wy będziecie jeszcze się zastanawiać pomiędzy jakby różnymi opcjami, będziecie y, żonglować pomiędzy y, być może y, kilkoma różnymi propozycjami, może to będą propozycje właśnie matrymonialne i dlatego tutaj jest też ta karta rozfragmentowanej energii, bo wasza energia będzie się kierować w kierunku kilku różnych osób, kilku potencjalnych partnerów. Natomiast no, wygląda na to, że będzie to bardzo, bardzo radosny czas dla Was. Tutaj mamy też takie <clears throat> kartę jakichś takich osiągnięć. Ja czasami E, tą kartę widzę e, jako mm, symbol celebracji typu e, ślub, wesele, chrzciny, takich e, bardziej tradycyjnych e, okazji. I zobaczcie, że ta karta znajduje się nad kartą papieża, a papież wskazuje na to, że chodzi tutaj o jakieś takie bardzo właśnie e, tradycyjne rzeczy. E, karta dotyczy takich e, tradycyjnych wartości. I teraz ja, mm, bo wiadomo, że karty, które odczytuję, one mogą dotyczyć różnych sytuacji w waszym życiu i dla jednych ten nowy początek to może być zalążek nowej znajomości, nowego uczucia, ale są też osoby, które już znajdują się w relacjach, tak, i, i słuchacie mnie po to, aby być może zobaczyć, w jakim kierunku ta relacja zmierza. I teraz ja bym chciała Was pocieszyć, bo widzę, że relacja zmierza w bardzo dobrym kierunku, czyli jest szansa na to, że, że ten związek, w którym jesteście, ma szansę na to, aby był on związkiem na długie lata. Ta karta papieża mówi o tych tradycyjnych wartościach, czyli o związku małżeńskim, a powyżej jest ta karta, która może oznaczać właśnie ślub, wesele, a tutaj mamy tą celebrację, tak, z kielichami, czyli być może ktoś z Was właśnie w tym miesiącu zacznie planować dalsze przedsięwzięcia dotyczące waszego związku, czyli być może ktoś z Was się zaręczy, być może już to zrobiliście, albo, albo sprawy właśnie zmierzają w tym kierunku i wygląda na to, że zaczniecie planować te, to, to, to przyjęcie weselne i waszą dalszą wspólną przyszłość. To jest dla jednych, bo ja bym to tak widziała. Natomiast y, dla tych drugich osób ja tutaj widzę jeszcze taką y, niepewność, czy <clears throat> y, nad tym wyborem tego właściwego partnera, bo być może jesteście jeszcze na takim etapie, że zastanawiacie się, która z osób byłaby tą właściwą na planowanie tej dalszej przyszłości. Oczywiście żonglowanie może też dotyczyć, czy to jest dobry czas, aby zacząć planować ślub czy wesele. Dla panów może to, to, to być czas zastanawiania się nad tym, czy to, to jest dobry moment na to, aby się tej partnerce oświadczyć. No i ja myślę, że to jest właściwy, właściwy moment i wszystko wskazuje na to, że, że to, co sobie zaplanujecie i, i to, co będzie miało miejsce, przyniesie obu stronom dużo satysfakcji i dużo radości. Tutaj jest jeszcze ta karta diabła, ale ja bym ją bardziej tak właśnie odczytała mm, dla tych osób, które ym, dopiero mają szansę y, poznać tą nową osobę i wygląda na to, że ym, oprócz tego takiego zainteresowania obopólnego, to będzie pomiędzy wami duży taki pociąg y, seksualny, bym powiedziała, y, i, i wygląda na to, że wy troszeczkę takim, myślę, że ulegniecie nieco tym takim wewnętrznym emocjom i, i hormonom. Ale wygląda na to, że ta y, y, osoba, z którą planujecie przyszłość, to te osoby, które, które planują y, zawrzeć związek ma- małżeński, zaręczyć się, y, to są na drodze y, spełnienia zarówno uczuciowego, jak i finansowego, a także wy, którzy, którzy bądź które macie szansę na to, aby spotkać tą nową osobę, bądź ktoś już pojawił się w waszym życiu, natomiast jeszcze musicie zdecydować i z tego grona adoratorów bądź waszych wielbicielek wybrać tą wyjątkową dla was osobą, z którą mogłybyście, moglibyście stworzyć coś poważniejszego, to wygląda na to, że wy jesteście w stanie podjąć właściwą decyzję i w momencie, kiedy to zrobicie, Będzie Was czekać takie po prostu spełnienie Waszych życzeń i no i będzie to dobry wybór zarówno pod względem y, sytuacji materialnej, jak i uczuciowej. Także ta, ta przyszłość y, dla Was y, z, z tą osobą, którą wybierzecie, y, wygląda bardzo, bardzo jasno i pozytywnie. I tutaj y, nie zapomnijcie o tym, aby y, po prostu cieszyć się życiem i, i korzystać z tych pozytywnych chwil, które Was w tym miesiącu czekają. To Wasze czytanie, moje drogie byki, jest bardzo, bardzo pozytywne. Tutaj jest y, widać, że przela-, przelewa się dużo uczuć, jest dużo koloru niebieskiego i y, dużo wody na tych kartach, co oznacza, że y, sprawy dotyczyć będą jak najbardziej y, spraw uczuciowych, sercowych, no i że y, wszystko jest jakby na najlepszej e, drodze ku e, dobremu. Bardzo Wam dziękuję, moje drogie byki, za wysłuchanie mojego czytania. Zapraszam Was na mojego, moje kolejne czytania, na kolejne miesiące i pozdrawiam Was serdecznie.